Jezus powiedział tak, nie bój się. To jest bardzo ważna kwestia, co Jezus powiedział, nie bój się. Wiecie, bo Ewangelia Boża, nie? To jest Ewangelia mocy, miłości. To, to jest Ewangelia. Ewangelia chwały, sprawiedliwości, wolności chwalebnej. To jest dobra nowina z Ewangelia. A dzisiaj głoszona jest taka Ewangelia strachu, że trzeba uważać, że trzeba nawet nie bluźnić diabłu. Nawet, wiesz, a ludzie mówią tak, nawet anioły nie bluźnią diabłu. Ale ja nie jestem aniołem, człowiek, tylko Bożym Synem. Chodzi mi o to, bo absolutnie nie atakuję człowieka, bo o tym chcę powiedzieć. Dia- yy, walczymy tylko z diabłem. Tylko że diabeł chce zrobić tak, żebyś ty walczył z człowiekiem, żeby tobie się wydawało, że walczysz z tym bratem czy z tym siostrą. Natomiast, kochani bracia, siostry, nie walczymy z sobą nawzajem, tylko zawsze walczymy z diabłem. Tylko diabeł próbuje zawsze skłócić, bo to, że są jakieś takie zwady, to jest normalne, tylko skłócić i powiedzieć, że, że walczy z człowiekiem, że człowiek z tobą walczy, ale że człowiek z tobą źle myśli. Nie, my się miłujemy, my wzrastamy, ale naszym przeciwnikiem jeden jest Lucyfer. To jest pokonany, obnażony, wzgardzony, jest pod stopami, pod moją butą, stratowany jak ścierwo, pisze, przez Boga. I walczymy z tymi zwierzchnościami wszystkimi w okręgach niebieskich. Z tym walczymy i to działa nas. My nie walczymy z krwią i ciałem, nie walczymy z żadnym człowiekiem. Ani z bliźnim, ani z bratem, ani z siostrą, ani z nikim. I Jezus powiedział, nie bój się. Bo <clears throat> Ewangelia miłości, Ewangelia wolności chwalebnej to jest, kochani, jeśli my się boimy lub próbujemy uważać na coś, lub uważamy na to, żeby być, żeby czasem diabłu nie ubliżać, że nam może coś zrobić, to my nie jesteśmy, nie, nie doświadczamy Ewangelii i nie doświadczamy przede wszystkim wolności chwalebnej. To diabło, dla diabła jesteśmy my groźni. To diabeł ma uważać na nas, na Kościół Jezusa i na każdego członka, brata i siostrę. To my wchodzimy jako groźni, rozumiesz? Bo groźny Jezus jest w nas. Groźny dla diabła. Nie dla człowieka. Dla człowieka, który go odrzuci. To Bóg osądzi go sprawiedliwie, ale jest nie, jesteśmy niebezpieczni duchowo dla diabła i wszystkich jego demonów. To di- diabeł i demony drżą przed Bogiem żywym w nas. I to my ustanawiamy standardy wolności, a nie, że diabeł albo mamy na coś uważać, albo bać się czegoś. Jezus mówił, nie bój się, tylko wierz. I czemu tak powiedział Jezus? Bo Jezus i dużo razy jest w Biblii, nie bój się, bądź mężny, mocny, nie bój się, znaczy bądź odważny. Bo strach kradnie wiarę i strach, subtelne dawki strachu lub takie, wiecie, o, trzeba uważać na diabła, trzeba uważać, trzeba coś tam. I to powoduje, nie, że cię trochę diabeł zamknie w takim pudełeczku I ty nie będziesz czuł strachu, ale ogólnie będzie, będzie wokół ciebie, będziesz otoczony jakby strachem. To będzie, to będzie za, z, bez twojej świadomości. I ty nie będziesz prawidłowo wierzył, bo strach kradnie wiarę i strach ma na celu, te subtelne dawki strachu mają na celu cię wpędzać w poczucie winy i, i, co, i, i końcowy efekt tego jest wpędzić cię, żebyś chodził zawsze, diabeł to chce, żebyś chodził w ciele. Żebyś przyznał się do swoich błędów, nie wiadomo ile pokutował, nie wiadomo ile wyznawał, nie wiadomo co i żył w ciele jak tak zwany dobry człowiek i starał się z ciała, bo diabeł dla takiego, taki człowiek, taki wierzący nie jest groźny w ogóle dla diabła, nie? I taki człowiek będzie nieszczęśliwy. Nie będzie doświadczał ani mocy, ani namaszczenia, ani miłości. Dlatego mamy, kochani, apeluję do każdego, mamy się nie bać niczego, ani nikogo. Mamy mieć tylko bojaźń dobrze zrozumianą przed świętym Bogiem, tak? Posłuszeństwo Jego Słowu, tak? I jesteśmy w procesie tego posłuszeństwa. I tylko przed tym jesteśmy uniżeni, tylko przed tym mamy bojaźń i przed sobą też mamy uniżenie, tak? Którego się uczymy, ale nie boimy się tego ścierwa stratowanego, o którym Biblia pisze, który został strącony w ogóle, bo te, to, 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 to ścierwo chce zniszczyć twoje życie. Jeśli mu zlitujesz się na, na milimetr, to on cię uderzy po prostu. Nie będzie wiedział z której strony. Jeśli ktokolwiek żyje w strachu, to nie żyjesz w Ewangelii prawdziwej Bożej. Bo Ewangelia to jest mocy miłości, rozumiesz? I tam nie ma strachu żadnego. Miłości nie ma strachu, nie ma lęku. Ale diabeł zawsze spróbuje, że nie walczysz z nim, tylko że walczysz z bratem albo siostrą. Ale tak, kochani, nie jest. Walczymy z, no, ze zwierzchnościami. To jest duchowa rzeczywistość. Z absolutnie żadnym człowiekiem nie walczę. Chociaż tak często to może wyglądać, że ktoś walczy z kimś, ale to nie. To wszystko to robi zamieszanie diabeł i to ścierwo bierzemy pod stopy. Chwytamy za gardło i pod stopy rzucamy. I nie boimy się absolutnie żadnego demona, szatana. Ktoś do mnie tak mówi, wiecie, wiesz, że ja mam uważać, żebym nie mówił tak diabłu, bo to jest groźne. I wiecie, kto, kto tak mówi? Nie chodzi mi o człowieka. Tylko to, jak ja bym to przyjął, to ja bym żył w strachu, że diabeł może mi coś zrobić, rozumiesz? Natomiast ja żyję w poddaniu i prób- w procesie bojaźni Bożej. I Bóg mnie chroni, żyję w miłości, akceptacji. I to diabeł ma uważać na mnie, rozumiesz? To dia- dla diabła ja jestem groźny, śmiertelnie niebezpieczny. Taka jest prawda i taka jest prawdziwa Ewangelia. I człowiek prawdziwie wolny to jest taki człowiek, który się nie boi. O to mi chodzi, bo strach kradnie wolność, tą chwalebną, którą dał nam Jezus z krzyża. Więc, kochani, apeluję. Kimkolwiek jesteś, nie bój się. A jak się boisz, to módl się do Boga. Masz braci, siostry, żeby cię wspierali. Nie bój się. Niczego, nikogo. No i amen.